Kurt! Cześć, tu Kurt i witam was w kolejnym odcinku Europy Universalis cztery. Tak. Zatem, na czym skończyliśmy? Skasowaliśmy e, armię krzyżaków i wciąż jesteśmy ponad limitem. Trzeba by to jakoś przebudować prawidłowo. Cztery półki za dużo. To trzeba cztery półki wypierniczyć. Dobra, to tak. Zabierzmy, no powiedzmy gdzieś w ten sposób. Tych podzielmy na pół. Nie chcę myśleć, czy to wyjdzie tak jak należy, ale z, jak dojdę, to zobaczymy. Justify my war for you to justify my. O! To jest dobre i złe jednocześnie. Um, czy ja wiem? pięć procent koszt technologiczny przez trzydzieści lat. Tak, to pomoże. Yy, po piętnaście półki to jest dobra opcja, to jest dziesięć, dziesięć, sześć, to jest dziesięć, sześć. Wolałbym dziesięć, osiem. Ale cóż ja mogę, kiedy limit mi nie pozwala. Dobra, czyli zarabiamy dużo pieniędzy, więc lepiej zarobić jeszcze więcej pieniędzy. To jest jedyna prawidłowa odpowiedź, to zwiększać masę. Najbogatszych najpierw. Szkoda, że tracę na masę po prostu punkty administracyjne, ale no trudno. To się później przyda. No dobra, powiedzmy, że zbuduję wszędzie z wyjątkiem tego regionu. No okej. Ja przepraszam bardzo, ale co się tu dzieje? Aha. Aha. No tak. Czy tak, władca zdycha, mieliśmy następne, następnego z weak claimem. Czyli mamy legitymację na trzydzieści, co jest dosyć tragicznym wynikiem.
Kalisz. No to co, Army Maintenance na maksa i idziemy skopać mu dupsko, no bo to co? No, no jakiś wybór? No nie. Styria. Styria? Aha. <laughs> Te Węgry co to wcześniej podbiły. Stwierdziły, że nie dadzą rady. Albo buntownicy sami to stwierdzili. Decline. Ja jestem koksem, ja nie potrzebuję sojuszników. Sojusznicy są dla słabych. Wow, ja aż tyle kasy wydałem na te budynki? Hmm, no dobra. Mołdawia, może chciałabyś... Czy ty już jesteś? Tak, anektujecie już ich. Aha, no dobra. To jednego wyślemy człowieczka do polepszania stosunków z Litwą. I jednego człowieczka... A ci w dalszym ciągu to samo. Nie możemy z nimi. Nie mają miejsca w Diplomatic Relations dla nas. Mógłbym sobie chyba polepszyć stosunki, tłumiąc bunty Litwinów. Ale teraz to już za późno. Poza tym po co mi lepsze stosunki z nimi w tej chwili? Oj, oj, nie możemy jedynkowego wziąć. A ci są drożsi znacząco. Nawet byśmy byli na minusie w tej chwili. Rzeczywiście można zawsze Army Maintenance ścisnąć na dół. I wtedy byłoby w porządku. Um, ale nie wiem, czy to jest dobra opcja. Co będziemy zarabiać dużo więcej, kiedy te budynki się zbudują. Dobra, wezmę gościa. Militarny power jest najmniej pożyteczny z tych wszystkich trzech. No ale no, od nadmiaru głowa chyba nie boli. Ja bym potrzebował administracyjnych najbardziej. To jest... Administracyjne są cztery razy bardziej potrzebne od dyplomatycznych, dyplomatyczne dwa razy bardziej od militarnych. Tak to wygląda z mojej perspektywy.
Chociaż jeżeli nie mam zamiaru wciskać Węgier, to w sumie te administracyjne nie będą mi aż tak dramatycznie potrzebne. Yes. Diplomatic Reputation plus trzy następne. To jest dobre do anektowania. Chociaż zanim to dostaniemy, to już będziemy mieć zintegrowanych wszystkich wasali. Jeszcze tylko Litwa zostanie. Wow, Nowogród! Co ty tu robisz, stary? No i słuchajcie, mamy co wyciskać. Chociaż nie mam floty, którą mógłbym pozwolić sobie tędy przejść. Oni będą to blokowali z pewnością. Jak ja mam limit floty. Wow, oj, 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 oj. Skąd ja wziąłem te wszystkie statki? Czemu osiemnaście? Aha. No dobra, mam flotę, która pozwoli mi tędy przejść, tylko że ja za nią muszę dużo płacić chyba. Ile ja płacę za to, za... Dobra, fleet maintenance na minimum i to nie jest kwota, którą muszę się przejmować. Mogę sobie zostawić taką ilość statków. Świetnie. Słuchajcie, chłopaczki, wy to się uspokójcie przede wszystkim. Ty, ty, nic. Dobrze. Połączyć pięciu. Wrócić, bo ja chyba nie biorę udziału w handlowej zabawie na Bałtyku. A mógłbym. Może nawet powinienem. O, znowu! Znowu, kurde, na Nowogród się przerzuciło. Tak nie powinno być. Co na tym zarabiam tak naprawdę? Trade dwa sześćdziesiąt sześć. Przy czym... Hmm. zero osiemnaście przerzucamy. To jest, to jest niewiele. Dobra, zabierzmy gościa z Kijowa może. I wyślijmy go do Bałtyku. Raczej nie jesteśmy w stanie przekierowywać handlu gdzieś tam z tego Bałtyku, bo to byłoby pod prąd, więc będziemy zbierać. A, musiałem wrócić. Jeszcze raz. I zobaczymy, jaki będzie nasz przychód teraz.
Pyk, trzy pięćdziesiąt trzy. No i jeszcze więcej zarabiamy. No i dobrze, i tak ma być. A child in the reeds. Suddenly something started. Teraz spróbuję, spróbuję przeczytać to z brytyjskim akcentem, ale jestem w tym trochę beznadziejny. Suddenly something startles the animal and before you have time to fire, it is long gone. You look around you. The water is this, the water in the small creek reflects, reflects the sunlight of a perfect day, and the reeds wave slowly before a light breeze. Is that laughter? Laugh. Kurwa, nie umiem. Tak czy inaczej, nie chcę powtórzyć tego gówna, więc tego nie wezmę. Tak. Nieślubne dzieci, słuchajcie, nie są czymś e, pożytecznym. Aha, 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 ale, ale ty, draniu, to jest Lightship, tak, on tutaj robił coś pożytecznego. Możesz w sumie teraz robić to pożytecznego jeszcze bardziej pożytecznie. Teraz masz to chronić. Teraz w razie wojny trzeba gdzieś stamtąd ściągnąć. Ale na chwilę obecną to oni sobie mogą tędy latać, osłaniać mojego trade'a i czy ja na tym zarabiam jeszcze więcej? Nie, wygląda jakby było jeszcze mniej. Ale... Taka jest moja opinia w tej sprawie. Yy, Mołdawia. Co z wami tak słabo? Aha, pogorszone stosunki ze względu na to, że zintegrowałem już i Mazowsze, i tych Krzyżaków. A co wy na to? Jeśli ja sobie wezmę z wami... Królewski Marian z własnym wasalem. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? Diplomatic Relations oczywiście. Dobra, no, no chętnie chyba. To nie wiem, czy są jakieś wady takiego rozwiązania. Ale nie sądzę. A do tego, słuchajcie, ja wam wezmę send gift. dwadzieścia pięć dukatów i już możecie mi zrobić laskę. Czy to nie jest piękne? sto dziewięćdziesiąt. No, no proszę, proszę, proszę. Jak, jakie to jest proste? Jakie to jest proste? Eee, gdzie to się robiło? Jaki ze mnie debil? Przecież ja ich integruję już od dawna. Boże. Ludzie, wiecie co, ja bym chciał mieć czas w ciągu dnia, czas i, i po prostu miejsce do nagrywania, a żeby nie musieć robić tego w środku nocy. Ja tu jestem, nie mogę myśleć. Wszystko wasza wina, dranie. Eee, nie, prestiż jest niepotrzebny.
Ja jestem człowiekiem, który lubi pierdzieć na dworze, bekać prosto w twarz dyplomatów, więc tam, co jest tam prestiż. No. To chcielibyście jakąś wojnę może. Można by coś zorganizować chyba, co ten koleś robi. Co tak stoisz, draniu? A, kora robisz. No to ma sens. W sumie jakbym zaatakował Nowogród, to by pomogło Moskalom wcisnąć ten Nowogród. To, że mam z nimi e, królewski mariaż. Chyba. Mam z nimi królewski mariaż, prawda? Tak. To później wcisnę w Unię personalną. Czyli tak, to pomogłoby im. Te prowincje są bezwartościowe. Nie wiem, czy chciałoby mi się je brać. Prędzej czy później oczywiście, ale może nie teraz. Co ja się będę przemęczał z prowadzeniem wojen? A gdybym chciał Czechy zaatakować, to kto by się wcisnął na nas? Austria. Austria jest osłabiona, jeszcze jest osłabiona w dalszym ciągu. Skoro Wenecja im daje radę, to mi też nic nie zrobią. Pomorze, Palatynat. To jest Pomorze. Palatynat jest tu. Czyli Austria może nie przyjąć. Palatynat w związku z tym nie przyjdzie, bo nie ma przemarszu. Chyba że sobie weźmie przemarsz przez Bawarię. Okej. Decyzja została podjęta. Skopmy dupę Czechom. Znowu. Eee, jak tam nasz claim na Morawię? Czy on istnieje wciąż? Tak, będzie do osiemdziesiątego siódmego. Bardzo dobrze. Czy zrobię sobie kolejny, może wezmę i Oberlausitz, i Niederlausitz. Kto Boga temu zabroni? Fabricate claim. To zacznijmy od góry. Nie lubię rozdzielać przeciwników. Czyli Niederlausitz. siedemset trzydzieści dni. To może trochę zająć w sumie. Chociaż na tej prędkości. To nie będzie tragedii. Legitimacy. Tragedia w tej kwestii. Następcy nie mamy. Żadnego. Przydałby się jakiś.
Lost a claim na Silistrię. No i dobra. osiem zero jeden zarabiamy, mimo że posiadamy dwójkowego drania. Jesteśmy bogaci, trzeba przyznać. To skoro już tyle zarabiamy, może wezmę sobie dwójkowego. Nie, nie ma dwójkowego. Ale missionary strength, o, to by się przydało, tylko że za <laughs> jedenaście cztery miesięcznie to, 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 to nie, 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 dziękuję. Kto chce zostać wciśnięty w Unię Personalną? Anglia. Brandenburgia. Nie, za mali są. Nie warto. Zachodu. Francja wciąż. Francja, może zwolniliście miejsce już na Diplomatic Relationa. Aha, tylko ja nie mam miejsca w tych. Ale przede wszystkim, czy tak, czy nie? Nie. To, to i tak wam chuj w dupę. Taki soczysty. Murzyński. Mołdawia, Mołdawia. A, kto tym razem zdechł? Co za ludzie. Stać mnie na dwójkowego. Ale może powinienem oszczędzać kasę na późniejsze jakieś wyskoki. Zresztą jestem bezwartościowy, wolę już technology cost. Chociaż technology cost. Hm. Dyplomatyczny technology cost, kiedy ja teraz żadnego technologicznego tego nie inwestuję, bo robię idea. Jeszcze dwa. Trzeba czterysta, tutaj sobie mamy trzysta szesnaście. War of the Roses. To nie dość, że dostają wpierdol od Szkocji, to jeszcze dostają jakiś kurde event historyczny, który im kopie dupsko. No nie widzę tutaj dużej przyszłości dla nich. Już prędzej widziałbym teraz, jak Wielka Brytania jest jednoczona przez Szkocję. Tak to się odbywa. No, złap się. Starczy, starczy.
No dobra, dobra, przyznaję, jesteśmy zacofani technologicznie na chwilę obecną. Ale nie tak tragicznie w sumie. Czy na poziomie Austrii, czy tam, no Burgundii. cztery, pięć, pięć, my jesteśmy pięć, trzy, sześć. To trzy jest trochę tragiczne. <laughs> Anglia trzy, cztery, cztery. No dobra. Żeby Ruscy byli lepiej rozwinięci od Anglii, to trochę wstyd. No, co z handlem w końcu? Czy zarabiamy trzy dziewięćdziesiąt trzy? Dobrze. No jakby się pobudowali tutaj gdzieś na wybrzeżu e, marketplace'y, tylko że nie możemy tego zrobić, bo nie mamy technologii dyplomatycznej, czyli morskiej. Gdybyśmy to pobudowali, to byśmy więcej zarabiali z handlu. Z Bałtyku przynajmniej, jeżeli byśmy tutaj pobudowali, czy z Krakowa, jakbyśmy pobudowali gdzieś tutaj. Ale to wszystko przyjdzie, przyjdzie, przyjdzie na to czas później. Successful Embassy. Znowuż Nowgorod. Czy da się w ogóle z nimi zrobić? Nie. Ich forma rządów jest przyjebana i na to nie pozwala. Diplomatic Reputation. Tak, to jeszcze dodatkowo. O, Stability Cost Farm jest dziesięć procent. Świetnie. No i to nam powinno przyspieszyć jeszcze trochę integrację Drani z Mołdawii. Czy oni nie mieli się według wstępnego planu już zintegrować do siedemdziesiątego pierwszego roku? Czy coś mi się pomyliło? Któż to wie? W sumie wy to wiecie. Wystarczy spojrzeć na odcinek. Wenecja. Nie. Jeszcze tylko jednego tego potrzebujemy. Będziemy mieć tutaj wszystko. A kiedy będzie kolejny? E, grupa ideowa na siódmym. To jeszcze trochę. Jest następca. Teraz uwaga, chwila prawdy. Czy jest idiotą, czy może nie. I jest taki sobie całkiem w porządku, lepszy niż gorszy. cztery to powyżej, powyżej średniej, a dwa to mi, to mi nie przeszkadza. Militarne, bo militarne i tak jest bezużyteczne.
Ja rozumiem, że to tam silniejsze wojska i te sprawy, ale zacofani i tak nie będziemy. Przynajmniej nie na tyle, aby miało to znaczenie. Pyk, pyk. Production efficiency dziesięć procent, jeszcze lepiej. I w następnym, e, w następnej kolejności dostajemy już kolejne ideasy. No i bardzo prawidłowo. Mołdawia za miesiąc powinna być nasza. <laughs> Jeszcze trochę legitymacji w dół. Po co nam legitymacja? Czy legitymacyjność, czy, czy, czy chuj wie, co to jest. Yy, dobrze. Limit wojsk zwiększony. Dobrze. To powiedzmy, że chciałem Czechy zaatakować. No ale wciąż fabrykujemy coś, tak? Aha, właśnie skończyliśmy fabrykować na, na Niederlausitz. Teraz fabrykujemy jeszcze na e, Covert Actions, na Oberlausitz. Będziemy mieć to, to, to. Się to ściśnie za jedną wojną w kolejnym odcinku. I będzie pięknie. dziesięć to może nie jest aż taka tragedia. Nie, te statki, bo trochę poważnie przekraczamy limit, ale to w dalszym ciągu nic nas nie kosztuje. Dobra, to tak, wy słuchajcie, płyńcie sobie. Macie trochę do płynięcia, ale okej. No i co, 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 jak wam się podoba Polska? Już jesteśmy tacy jak Litwa właściwie. Nawet powierzchniowo chyba. Trochę tacy wydłużeni. A. Będziemy potrzebowali dziesiątego poziomu administracyjnego, żeby ich ścisnąć. Lub pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia gry. Czyli pierwszy kwiecień dziewięćdziesiąty szósty. Zaraz. To chyba nie jest do końca pięćdziesiąt lat. Prawda? A, dwa lata. To nie od początku gry mieliśmy tą Unię, rzeczywiście. W porządku. E, czyli wy idźcie do Krakowa.
A tutaj dorobimy sobie, zaraz was jest ilu? Co to jest? jeden, dwa. Zresztą dobra, zobaczymy, jaki to będzie skład. Dobra. Czyli mamy jedenaście osiem. No i to jest bardzo przyzwoity skład. Ja to, ja to popieram. A tu mamy dziesięć sześć. Hmm, tego nie popieram. Zrobimy dziesięć osiem. Tylko że możemy zwiększyć o jeden bez przekraczania limitu. No to zrobimy dziesięć siedem. Przekraczanie limitów jest nieprzyjemne. Armie nie muszą mieć równych numerków. Our ancestors are watching. Recently people have begun to doubt the legitimacy of our reign. We need to remind them of our, of our right to rule. To znaczy co, skopać komuś dupę. O! To brzydkie. I niepotrzebne. Decyzja nie jest trudna, sorry, po prostu ziewałem. Okej. No i tak, to, to jest, to jest prawidłowe, to mi się podoba. Teraz tylko sobie tych połączymy. I możemy się chwalić i pływać w, po prostu w chwale czy coś tam i zakończyć odcinek bardzo optymistycznym akcentem posiadania dużej Polski, dużej armii i najpotężniejszego kraju sojuszu na świecie. Chyba. Gdzie to wszystko było? Country czy military? Military armies. Tak, poproszę. Total. Polska. Co? <laughs> No nie, no wiecie, ja się szczerze nie spodziewałem, że ja już w tym momencie mam największą armię na świecie. Ja myślałem, że w połączeniu z Litwą to może razem mamy ewentualnie najpotężniejszą armię na świecie. To się okazuje, że w porównaniu, jak połączymy naszą armię z Litwą armii, z armią Litwy, Boże, to będziemy, to, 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 że teraz Francja, która jest na drugim miejscu, będzie miała dwa razy mniej wojska od nas, to już jest, to już jest przesada. Sam jestem najsilniejszy. No dobra, no dobra. Jestem koksem. Yy, przyznaję. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zaraz, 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 zaraz. Spokojnie. Mieliśmy misję, prawda? To jeszcze nie jest wypełnione? No nie jest. No trudno, ale to się szybko wypełni. Dobra, to cześć.
Kurt.